Pozycję bezpieczną stosujemy u poszkodowanych oddychających i nieurazowych. Jeżeli podejrzewamy uraz kręgosłupa, np. w wyniku upadku z wysokości czy po upadku komunikacyjnym, to absolutnie nie stosujemy tej pozycji. Pierwszym krokiem w układaniu poszkodowanego w pozycji bezpiecznej jest przede wszystkim nasze bezpieczeństwo. Pamiętajmy o rękawiczkach i maseczkach. Sprawdzamy, czy poszkodowany reaguje, potrząsając go delikatnie za ramiona.
Halo, halo, proszę pana, halo.
Udrożniamy drogi oddechowe poprzez rękoczyn czoło-żuchwa, odchylając głowę do tyłu. Oddech sprawdzamy przez 10 sekund. Jeżeli usłyszymy 2-3 oddechy, to poszkodowany oddycha. Układamy w pozycji bezpiecznej. Bliższą sobie rękę poszkodowanego zginamy w łokciu. Drugą rękę i dalszą nogę łapiemy i przechylamy poszkodowanego na bok. Ręka częścią grzbietową ma być na policzku, a noga zgięta w kolanie. Jeszcze raz udrożniamy drogi oddechowe i sprawdzamy oddech. Pamiętajmy o zadbaniu o komfort termiczny poszkodowanego. Najlepiej zastosować folię termiczną. Po 30 minutach odwracamy poszkodowanego na drugi bok, regularnie kontrolując stan poszkodowanego, czyli co minutę sprawdzając oddech. Cześć, jestem Zosia i pokażę Wam, jak postępować z osobą nieprzytomną, nieoddychającą w czasie pandemii. Za mną leży mój kolega, który będzie pozorantem.
Początkowo należy pamiętać, że najważniejsze jest bezpieczeństwo ratownika. Należy sprawdzić podłoże oraz otoczenie dookoła. Pamiętamy także o rękawiczkach oraz maseczce. Do osoby poszkodowanej podchodzimy zawsze od strony nóg, aby w razie czego nie przestraszyła się nas.
Halo, proszę pana, słyszy mnie pan? Halo?
Teraz próbujemy nawiązać z nią kontakt.
Halo, proszę pana.
Jeżeli to nie skutkuje, należy uklęknąć przy niej i lekko złapać za ramiona, można potrząsnąć. Kiedy widzimy, że osoba jest nieprzytomna, wołamy o pomoc.
Ratunku, pomocy!
W tym momencie przychodzi drugi ratownik. Zosia rozpina kurtkę i sprawdza oddech poszkodowanego, układając dłoń na płasko na jego klatce piersiowej. Obserwuje przez 10 sekund, czy dłoń się unosi. Zosia musi poinformować drugiego ratownika o stanie oddechu pacjenta.
Nie oddycha, dzwoń na pogotowie.
W tym momencie drugi ratownik wyciąga telefon i dzwoni na numer alarmowy 112.
Dzień dobry, nazywam się Paulina. Jestem w zespole szkół w Kaliszu Pomorskim. Na najwyższym piętrze w auli. Mam tu osobę poszkodowaną, nieprzytomną i nieoddychającą.
Jeżeli uzyskamy odpowiedź, że zgłoszenie zostało przyjęte, możemy się rozłączyć. W tym czasie pierwszy ratownik przystąpił do masażu serca. Wykonuje go w tempie 100-120 ucisków na minutę na głębokość 5-6 cm. Taki masaż serca wykonujemy do momentu przyjazdu służb ratunkowych, do momentu odzyskania przytomności pacjenta lub do momentu wyczerpania ratownika. Przedstawiliśmy Państwu resuscytację krążeniowo-oddechową na podstawie wytycznych Europejskiej Rady Resuscytacji z 2021 roku. Ważne jest, aby pamiętać, że nie wolno jej ćwiczyć na żywej osobie. Przeznaczone są do tego fantomy.
Przedstawimy postępowanie w przypadku osoby nieprzytomnej i nieoddychającej. Wykorzystamy do tego fantoma. Halo, proszę pana, czy pan mnie słyszy? Halo, proszę pana! Ratunku, pomocy! Nie oddycha. Dzwoń na pogotowie, a ty biegnij po AED.
Wyjmij elektrody z opakowania i przyklej je do gołej klatki poszkodowanego.
Opakowania i przyklej je do gołej klatki poszkodowanego. Wetknij wtyczkę elektrod.
Przyklej elektrody do gołej klatki poszkodowanego. Podłącz wtyczkę elektrod obok migającego światła. Przyklej elektrody, a następnie podłącz wtyczkę elektrod. Nie dotykaj poszkodowanego. Analiza rytmu serca. Nie dotykaj poszkodowanego. Analiza rytmu serca. Defibrylacja zalecana. Ładowanie. Odsuń się od poszkodowanego. Przeprowadź defibrylację. Naciśnij pomarańczowy przycisk. Defibrylacja wykonana. Dotykanie poszkodowanego bezpieczne. Rozpocznij resuscytację.
Przygotuj się do zmiany. Raz, dwa, trzy.
Kontynuuj.
Pierwsza pomoc w przypadku zakrztuszenia. Należy przede wszystkim zachęcać osobę krztuszącą się do kaszlu. Jeśli to nie skutkuje i kaszel staje się nieefektywny, należy przystąpić do czynności ratunkowych. Wyznaczyć osobę do wezwania pogotowia. Poszkodowanego należy oprzeć o swoje biodro, stawiając jedną nogę pomiędzy jego nogi. Poszkodowanego pochylamy do przodu, opierając go na swojej ręce. Dłoń układamy w łódeczkę i wykonujemy 5 uderzeń pomiędzy łopatkami. Następnie przenosimy ciężar na swoje biodro i dłonią ułożoną w charakterystyczny sposób, przedstawiony na filmie, wykonujemy do 5 uciśnięć nadbrzusza. Czynności powtarzamy do momentu odkrztuszenia, utraty przytomności lub przyjazdu służb ratunkowych.
Przedstawimy sposób postępowania w przypadku zakrztuszenia u niemowlęcia.
W przypadku, gdy mamy do czynienia z zadławieniem się niemowlęcia, pierwszą czynnością, którą powinniśmy wykonać, są uderzenia w okolicę międzyłopatkową. Wykonujemy je do 5 razy. Kładziemy dziecko na brzuchu, na swoim przedramieniu, głową w dół, jednocześnie udrażniając drogi oddechowe. Dłoń formujemy na kształt łopatki i wykonujemy do 5 uderzeń. Po tej czynności sprawdzamy, czy dziecko nie wykrztusiło już zalegającego przedmiotu. Przechodzimy teraz do 5 uciśnięć klatki piersiowej. Przewracamy dziecko na plecy, nadal trzymając je na swoim przedramieniu i dwoma palcami uciskamy klatkę piersiową. Czynność powtarzamy do momentu wykrztuszenia zalegającego przedmiotu lub do utraty oddechu. Gdy dziecko przestanie oddychać, wykonujemy resuscytację krążeniowo-oddechową.